Cześć moi drodzy, z tej strony Łukasz Citków. Witam Was w kolejnym filmie na tym kanale i słuchajcie, dzisiaj chciałbym pogadać o analizie chłonności. W poprzednim filmie mówiliśmy o tym, jak wyliczyć marżę, czyli skąd wiemy, że dany projekt ma odpowiednią rentowność i jest to jeden z elementów, jeden ze składników, jedna z decyzji, którą podejmujemy przed zakupem działki, czy w ogóle dany grunt chcemy zakupić. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o innym aspekcie, o kolejnej decyzji, którą musimy podjąć, czy o kolejnym obszarze, który musimy rozważyć. A mówiąc dokładniej, chciałbym pokazać Wam, powiedzieć Wam, czym jest analiza chłonności gruntu. To jest jeden z takich kroków, który ja wykonuję zawsze. Nigdy nie kupiłem gruntu bez wcześniejszego wykonania analizy chłonności, czyli przeanalizowania gruntu pod kątem tego, co mogę na nim zbudować. No bo jak już pewnie wiecie z poprzedniego filmu, dla mnie nie do końca liczy się, zresztą dla każdego dewelopera nie do końca liczy się, ile metrów trawy kupuję, a interesuje mnie, ile metrów będę mógł zbudować na danym gruncie. Dlatego ja nie filtruję sobie ogłoszeń na portalach poprzez cenę za metr i dlatego właśnie robimy analizę chłonności, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, ile metrów będę mógł zbudować na danym gruncie. No bo właśnie, wartość gruntu to nie jest duża powierzchnia. Wartość gruntu to wysoka chłonność, tak? Czyli kupując grunt, ja tak naprawdę kupuję miejscowy plan, no i to, co mogę z tego gruntu, mówiąc nieładnie, wycisnąć. Moi drodzy, ja robię tak, wyszukuję sobie kilka ofert, powiedzmy dziesięć, oglądam, tak? Jadę na miejsce, rozmawiam, oglądam, negocjuję, odrzucam zazwyczaj większość, sześć siedem gruntów jest od razu no, do wyrzucenia, mówiąc wprost, z różnego rodzaju przyczyn. Zostają powiedzmy trzy działki. Robię analizę własną, wstępną, roboczą na bazie miejscowego planu. Tu jeszcze wspomnę, że miejscowy plan to oczywiście dokument, który mówi nam o tym, co będziemy mogli tam na tym gruncie zbudować. Tak? To jest dokument, który już istnieje. Nie mówimy tu o warunkach zabudowy, o które trzeba się dopiero starać. Zakładamy, że jest miejscowy plan i rzucam sobie okiem na ten miejscowy plan, robiąc taką analizę własną. Ilość kondygnacji, nachylenie dachu, wskaźnik intensywności, tam jest bardzo dużo tych wytycznych. Nie chodzi o to, żebyśmy je w pełni rozumieli i umieli analizować. Nie chodzi o to, żeby być specjalistą od miejscowego planu, bo ja absolutnie nie jestem, ale po prostu sprawdzam, czy przypadkiem nie jest tak, że ja już mogę ten grunt od razu odrzucić. Sprawdzam, jaki jest rodzaj zabudowy, czy jednorodzinna, czy bliźniacza, czy wielorodzinna i tak dalej. Sprawdzam, jaki jest stosunek powierzchni biologicznie czynnej do zabudowy, no czy to jest osiemdziesiąt do dwudziestu na korzyść biologicznie czynnej, no wtedy wiem, że tam tych metrów zmieszczę mało. Tutaj a propos tego to jeszcze dodam, że nie chodzi o stosunek metrów całości budynku, który chcemy postawić do trawy, tylko to jest stosunek po obwodzie płyty, czyli ilość metrów betonu versus ilość metrów trawy po płycie, po obwodzie tej naszej płyty. No bo właśnie, robimy tylko analizę własną po to, żeby odrzucić dwa kolejne grunty, żeby został nam jeden, w przypadku którego wydaje nam się, że powinno być ok, że ok, chcemy tutaj postawić bliźniaka, powinien się zmieścić i powinno być wszystko w porządku. I taką jedną działkę wyselekcjonowaną po mojej wstępnej analizie Oddaję do biura projektowego, do projektanta, aby wykonał analizę chłonności. I moi drodzy, teraz bardzo ważna kwestia. Celem analizy chłonności jest przede wszystkim wybór koncepcji, czyli projektant przygotowuje nam różne koncepcje, które są zgodne z miejscowym planem. I dwa, celem jest absolutna pewność, gwarancja tego, że uzyskamy pozwolenie na budowę. No bo jeżeli jest to zgodne z miejscowym planem, to powinniśmy uzyskać pozwolenie na budowę. Chcę Wam pokazać teraz przykład tej samej działki, w przypadku której projektant, biuro projektowe wykonało analizę chłonności i chcę Wam pokazać, że te koncepcje mogą być bardzo różne, tak? Czyli miejscowy plan jest na tyle elastyczny, dlatego też się tą działką zainteresowałem, że była możliwość wykonania no, różnych koncepcji. Ja mogłem wybrać, która koncepcja moim zdaniem jest lepiej dopasowana do lokalnego rynku, ma lepszy potencjał sprzedaży. No i zobaczcie, mamy tutaj tą samą działkę, dwie różne koncepcje. Koncepcja po lewej stronie zakłada budowę czterech jednostek, czterech segmentów, ale budynek jest obrócony bokiem, mamy utratę powierzchni na drogę wewnętrzną, no i mamy segmenty mniejsze. Koncepcja po prawej stronie zakłada, że nie obracamy budynku, tylko jest on frontem, czyli stojąc na ulicy widzimy front, nie ma utraty metrów na drogę wewnętrzną i segmenty są większe, ale są tylko trzy, ale są bardziej komfortowe. Teraz ok, to jest moja decyzja, którą z koncepcji wybieram, bo uważam, że ona się lepiej wchłonie i lepiej lokalny rynek ją przyjmie i ma lepszy potencjał sprzedaży, ale po pierwsze mogę wybrać, bo obie te koncepcje są zgodne z miejscowym planem i po drugie, co najważniejsze, mam absolutną pewność, że uzyskam pozwolenie na budowę i celem analizy chłonności jest upewnić się, że nie kupuję kota w worku, tylko mogę bezpiecznie taką transakcję przeprowadzić, kupić taki grunt, no bo ja chcę wiedzieć, co będę mógł wybudować, że będę mógł wybudować właśnie to, sprzedać za tyle, jeszcze zanim kupię działkę. Koszt takiej analizy, moi drodzy, w przypadku budynków typu bliźniaki, czwórki, mówimy o takiej skali, taka analiza chłonności to jest jakieś pięćset osiemset złotych. No i dla sprawnego projektanta to są dwa dni pracy, przygotowanie przynajmniej dwóch koncepcji, no tak, żebym miał ten wybór, jeżeli miejscowy plan jest na tyle elastyczny, że gdzieś tam ten stosunek na przykład powierzchni biologicznie czynnej do powierzchni zabudowy to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to już możemy sobie pokombinować, oczywiście jeżeli działka ma regularne kształty. Jeszcze raz podsumowując, wybór koncepcji i gwarancja, pewność uzyskania pozwolenia. Oczywiście, moi drodzy, aby podjąć decyzję, że kupujemy dany grunt, musimy sprawdzić jeszcze szereg innych elementów, ale o tym może w kolejnych filmach. Bardzo Wam dziękuję, zapraszam do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!